Witam wszystkich. Niniejszym chciałbym przedstawić prosty instruktaż adresowany do użytkowników przede wszystkim modułu przeglądów technicznych, przedstawiający różnicę pomiędzy wersją dotychczasową a dosyć mocno, dosyć mocno przebudowaną wersję obecną. Przed nami wersja dotychczasowa, której przybliżę pewne rzeczy, które zmieniają się w, w nowszej wersji. W kartotece mamy dwa narzędzia, które mają zdefiniowane przeglądy techniczne. Jak pamiętamy, definicja przeglądu technicznego zawiera się w samej kartotece. Termin przeglądu, co ważne, termin przeglądu jest, przed, jest aktualizowany przez wykonany przegląd, ten, który jest zdefiniowany w samej kartotece. Tu mamy pozycję e, suwmiarka, a tu mamy pozycję wkrętarka sieciowa. Definicja, to, to tutaj warto to się zapamiętać. Definicję mamy w samej kartotece i termin przeglądu jest aktualizowany, ten, który mamy tutaj w, na panelu głównym. W najnowszej wersji, która umożliwia przy, przypisywanie do jednego narzędzia większej ilości przeglądów, sprawa wygląda w ten sposób. I biorąc pod uwagę te same kartoteki, które mieliśmy w poprzedniej wersji, ta baza jest po prostu podniesioną bazą do najnowszej wersji. Program umożliwia przypisanie do narzędzia wielu terminów, wielu terminów i wielu przeglądów jako tako. Każdy tym samym właśnie musi mieć swój termin przeglądu definiowany w tym miejscu. To jest podstawowa i najważniejsza różnica, że to pole, które dotychczas nazywało się terminem przeglądu, staje się terminem kontroli, który nie jest powiązany z żadnym przeglądem i żaden przegląd nie będzie tego pola aktualizował. Każdy przegląd techniczny, w tym przypadku akurat mamy jeden przegląd techniczny przypisany do tej suwmiarki, ma swoją datę przypisaną do, do siebie. Gdyby, po, gdybyśmy przypisali do tego narzędzia większą ilość terminów z przeglądami, do każdej tej pozycji osobno moglibyśmy przypisać datę. Te, ta konwersja oczywiście następuje automatycznie przy przejściu z wersji starszej na nowszą. Program automatycznie przepisał, uzupełnił przegląd, wzorcowanie suwmiarki i uzupełnił jego termin w tym właśnie miejscu. Dodatkowo mamy do dyspozycji trzecią kolumnę związaną z terminami, czyli termin kontroli, to jest dotychczasowy termin przeglądu, który tyczył się jakby globalnie wszystkiego, czyli wszystkich terminów i, termin, i, i wszystkich przeglądów, ale był tylko jeden, jeden wspólny dla jednego narzędzia.
Termin gwarancji pozostaje bez zmian. Teraz mamy osobno termin kontroli i termin przeglądu, czyli termin kontroli, który, który tutaj mamy tą kolumnę, to jest właśnie dotychczasowy termin przeglądu i uzupełniany, uzupełniany jest tutaj. Jest to też ciągłość dla wersji narzędziowni bez modułu przeglądów technicznych. W ten sposób to działa, że ten termin kontroli jest uzupełniany tak jak kiedyś termin przeglądu, a teraz termin kolumna, termin przeglądu reprezentuje właśnie dane z listy termin przeglądów w ten sposób. Dodatkowo przy konwersji program zaktualizował dan, bazę wszystkich przeglądów technicznych i skonwertował ją do terminów. Definicja przeglądu technicznego została przeniesiona z narzędzia do terminu. Upraszcza to sprawę w przypadku, kiedy będziemy mieli kilka takich samych narzędzi, bo jeśli mamy kilka, powiedzmy na przykład tutaj akurat mamy elektronarzędzie, jeżeli będziemy mieli dziesięć takich samych elektronarzędzi, to po prostu przypisujemy termin, który ma zdefiniowany przegląd techniczny, czyli grupę badań, te wszystkie tamte czy wyznaczniki związane z, te, z tym, z tym kryteria tego, tego przeglądu, do kilku takich samych narzędzi. Nawet możemy zrobić to poprzez przypisanie do rodzaju. To też jest nowość, która o, myślę, że bardzo mocno przyspieszy teraz w manewrowanie tego typu narzędziami. O, na przykład tutaj możemy sobie przypisać termin. Na przykład jeżeli przypiszemy do elektronarzędzi, do rodzaju elektronarzędzi termin właśnie sprawdzanie stanu elektronarzędzi, automatycznie wszystkie narzędzia, które są przypisane do rodzaju elektronarzędzia, będą miały przypisany ten, tenże właśnie termin, który zawiera w sobie przegląd. I każdy z tych przeglądów oczywiście aktualizuje po przypisaniu, po przypisaniu do rodzaju. Każdy, każdy, każde narzędzie, które jest elektronarzędziem, z automatu będzie miało przypisane termin, termin z przeglądem technicznym. I po wykonaniu tego przeglądu technicznego dla tego narzędzia, data tego terminu zostanie zaktualizowana w tym miejscu. Jak wcześniej wspomniałem, kolumna termin przeglądu wskazuje nam najstarszy przegląd techniczny, który został wykonany dla tego konkretnego narzędzia. Jeśli mielibyśmy narzędzie, które by miało więcej terminów przeglądów niż tylko ten jeden wzorcowanie suwmiarki, to program wyświetli najstarszą przekroczoną czy nieprzekroczoną, czyli najstarszą, najstarszą datę terminu przeglądu, który, który, które jest przypisane do danego narzędzia. Dodatkowo w nowej wersji, z racji konwersji przeglądów technicznych na terminy z przeglądami technicznymi, uzyskaliśmy dodatkową informację, dodatkową możliwość przypisywania wybiórczo do alertów, czyli nie, nie będziemy mieli zebranych pod, jedną, pod jednym terminem przeglądu wszystkich przeglądów, tylko możemy danemu operatorowi, użytkownikowi Osobno zdefiniować, który, który przegląd techniczny będzie alertowany. Czyli tutaj akurat mamy wzorcowanie słów miarki i ono jest osobno tutaj wyszczególnione. Tu mamy akurat wzorcowanie słów miarki. Widzimy tutaj, ja celowo zrobiłem, że termin, data, termin, data tego przeglądu już jest nieaktualna, czy przegląd jest nieaktualny, więc on tu się wyświetla jako, jako, jako alert i osobno też jest rozróżniona na wkrętarka sieciowa. Gdybyśmy na przykład teraz dla użytkownika, którego jestem zalogowany, wyłączyli, wyłączyli termin przeglądu słów miarek, uzyskujemy tylko i wyłącznie przeglądy elektronarzędzi. Dodatkowo jest to oczywiście dostępne w alertach mailowych. Jak widzimy, nowe modyfikacje mocno ingerują w dotychczasową obsługę i przypisywanie narzędzi i terminów, natomiast umożliwiają bardzo wiele nowych możliwości. Podstawową będzie możliwość przypisywania kilku przeglądów technicznych do jednego narzędzia. Jeżeli mamy jakąś maszynę, która wymaga różnych przeglądów na przestrzeni czasu użytkowania, w różnych też czasookresach, terminach i tak dalej, jest to idealna możliwość właśnie przypisania takiego, takiego, takich terminów i kontrolowania wszystkich możliwych przeglądów, które są. Dotychczas było to niemożliwe. Dotychczas moglibyśmy, mogliśmy sobie tylko zdefiniować w systemie jeden przegląd techniczny przypisany do narzędzia. Z racji tego, że teraz definicja przeszła do terminu, a terminów możemy przypisać ile chcemy do danego narzędzia, możemy przypisywać wiele terminów, wiele terminów z przeglądami i osobno też kontrolować ich jakby decyzyjność w przypadku wystawienia dokumentów, a nie tylko jakby globalnie pod jednym określeniem termin przeglądu. Reasumując, najważniejsza różnica. W kartotece ta informacja staje się ogólnym terminem kontroli, niepowiązanym z żadnym terminem przeglądu. Termin przeglądu ma swoją datę kontroli, z racji tego, że może być ich przede wszystkim więcej. Więc jeżeli dotychczas uzupełnialiście termin przeglądu w tym miejscu, a wykonujecie przeglądy, to po prostu tego w tym miejscu nie robicie, tylko po przypisaniu definicji terminu z przeglądem datę przeglądu uzupełniamy w tym miejscu. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć różnicę pomiędzy starszą wersją i starszym podejściem do obsługi przeglądów technicznych w kartotece, a tym, co obecnie nowa wersja ma do zaoferowania. Przede wszystkim możliwość przypisywania wielu przeglądów technicznych i bardziej szczegółowe i bardziej elastyczne podejście do, do weryfikowania kontroli i wykonywania wszelkich czynności związanych z kontrolą przeglądów technicznych i z dostępem w związku z przekroczeniem danych terminów. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości, pytań zachęcam gorąco do kontaktu z naszą firmą. Dziękuję.